Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars, kolejnym odcinku Maratonu z Brawl Stars. Dzisiaj ponownie z Mikim i moi drodzy, dzisiaj będziemy Mikiego uczyć grać. Cały zamysł polega na tym, że pokażemy Mikiemu wszystkie tryby w tej gierce, pokażemy mu, na czym one polegają, no i miejmy nadzieję, że coś dzisiaj wygramy. Miki, masz jakąś inną postać może? Weź zobacz, czy masz jakąś postać.
Gdzie to się robi?
No, musisz kliknąć na swoją aktualną postać i ją tam potem zmienić.
A.
O, no to no.
Mam Nita i mogę zaupgrade'ować. Jeszcze mogę Shelly zupgrade'ować.
To możesz grać. A wy, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to możecie to zrobić, klikając ten czerwony przycisk na dole teraz, ponieważ lecimy po 100 tysięcy. Aktualnie niestety zasięgi na tym kanale są dosyć średnie, ale mam nadzieję, że już niedługo zasięgi wrócą i kanał wróci do dawnej świetności. Także subskrybujcie kanał, zostawcie też łapkę w górę do zasięgu, a ja już nie gadam. No i zaczynamy. Miki, powiedz mi tak, starcie już graliśmy, aczkolwiek chciałbym, żebyśmy właśnie zaczęli grać starcie ponownie. Okej, niestety dałem starcie solo, także będziemy... Tak nie zaczniemy, tak zaczniemy, także dawaj Miki, dawaj ready. No tak jak widzicie, Miki jeszcze Nitą nigdy nie grał, także mam nadzieję, że dzisiaj uda się tą grę wygrać, przynajmniej jedną.
Trudno się nią gra?
Twoja postać działa tak, że walisz takie jakby... No Jezu, co to za dziwne ataki właśnie wyszły. No i możesz nimi spamować jak coś, spamuj nimi, spamuj nimi, spamuj nimi.
Wow.
Ale spamuj w skrzynkę, Miki! Bardzo dobrze, w skrzynkę, musimy bić skrzynki, stary.
<laughs>
Ja jak coś gram Jessie, czyli postać, którą właśnie nie niszczy jakoś skrzynek jakoś mega dobrze.
Wiem, wiem.
Ale Miki, tą skrzynkę razem, musimy razem skrzynki niszczyć, stary. O, zobacz.
O, już rozwaliłem.
Dobra, mamy trzy, mamy trzy, bardzo dobrze. Uważaj, bo tutaj wchodzi nam ten taki wampir nam na plecy. On jest w miarę... To jest taki asasyn trochę, bym powiedział, więc ja bym generalnie na niego uważał.
Dostałem mocno.
No, musisz uważać, stary, bo to jest naprawdę ciężko. Tutaj właśnie mamy też level z... Znaczy level, mamy generalnie event dzisiejszy.
Dostał.
Okej, ten Colt chyba dostał...
Loma.
Okej, no zabiliśmy go. Bardzo ładnie, Miki. Dzisiejszy event na Solo Showdownie polega na tym, że co jakiś czas na mapę pojawia się robocik, także trzeba unikać. No jak ten robocik będzie cię gonił, no to albo go zabijesz i dostaniesz 3 cuby za darmo, no albo będzie cię gonił w nieskończoność, więc generalnie oni mają 13. O Jezu, Tomek.
To jest znowu ten głupi.
No, chodź tutaj, stary, chodź tutaj.
On ma nawet skina do tego głupiego chyba.
Stary, stój obok mnie, stój obok mnie, stój obok mnie, no typ cię właśnie wyjaśnił, no i zginąłeś bardzo ładnie.
Aha, minetę wywaliło nawet.
No, świetnie.
Czekaj, włączę sobie internet.
Ała, ale on bije! No i mnie rozwalił. Forest Dump niestety mnie rozwalił. No niestety, Miki, ponownie się nie udało, ale spokojnie, ponieważ ja tą postać wziąłem nie dlatego, nie wziąłem jej dlatego, żeby wygrać ten tryb, ponieważ wziąłem ją, żeby wygrać ten tryb, czyli oblężenie, chodź. Dawaj, ready i ja ci powiem, na czym polega oblężenie. Oblężenie polega na tym, że musimy zbierać śrubki, no i postać, która, znaczy drużyna, która zbierze więcej śrubek, będzie mogła wypuścić z tej naszej bazy takiego pięknego robota i jak coś nie wychodź za linię przeciwnika, ponieważ będzie cię ta wieżyczka atakowała. No i generalnie musimy zbierać śrubki. No i właśnie ja gram Jessie, ponieważ Jessie jest na takie tryby bardzo, bardzo dobra, a wręcz bym powiedział, że jest moją ulubioną postacią na tryby, gdzie trzeba cokolwiek zbierać.
Nie ma FaceTime.
Dobra, ja tutaj właśnie jestem w posiadaniu pierwszej śrubki, której niestety nie podniosłem.
Czyli nie mogę wchodzić do nich, tak?
Nie, wchodź, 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 to jest środek. Na środek może wchodzić każdy.
Tylko nie możesz wchodzić dalej.
O, neta mi laguje.
No i właśnie w tym momencie typy wzięły tego i mają robocika, więc no niestety Miki... No kurde, no...
A ja do naszych biłem XD.
No ale czemu bijesz do naszych? Stary, no przecież to jest pokazane bardzo ładnie. Chodź, pomóż, ponieważ tego robocika teraz trzeba zabić, Miki!
Nie, ja mam loa.
Miki, no musimy zabić robocika! O nie, ja właśnie ginę.
O, ja też zginąłem.
O nie! <laughs> O Jezu, Miki.
<laughs> Zatrówcy dead, o jest.
O nie.
Czyli...
Dobra, spoko, Miki, na szczęście się udało. Coś tam zrobić, to kurde, powiem ci, że... No ciężko będzie, stary, no musisz się ze mną komunikować, to i musisz robić to, na czym ta gra polega, czyli... To sam widzisz, na czym ta gra polega, no musisz zbierać śrubki, no. Nie dawać się zabijać, bo...
Się chciałbym, ale internet mi laguje.
Okej, dobra, typ ma bardzo mało.
O, zabiłem chyba.
Dobra, bardzo dobrze.
Zabiłem.
Dobrze, Miki, jestem z ciebie naprawdę dumny. Dobra, okej, udało mi się typka zabić. Zebrałem kolejną śrubkę.
A to mam teraz...
Dobra, zbieram tą śrubkę.
Jak go zabiłem, to mam śrubkę z niego?
Co mówisz?
Jak go zabiłem, to teraz mam śrubkę z niego?
Ta śrubka, musisz poczekać na tą śrubkę chwilę, wiesz? Dobra, zabiłem tutaj tą Bibi.
O, zabił mnie.
Okej, dobra, idzie po tą stronę, dobra, także ja walę to tutaj.
Ale wrócę, spokojnie.
I będę jak coś walił wieżyczkę, którą w sumie czemu walę wieżyczkę, w sumie nie wiem. No i właśnie Miki nas...
O!
Zabili nas, no ponieważ...
Znowu przegraliśmy.
Zabili nas, ponieważ nie zbierałeś śrubek, no niestety, stary.
No ale no... Nie wiem, nie dowiedziałem gdzie są te śrubki.
No, respią się randomowo po środku mapy. Dobra, Miki, ja rozumiem, ten tryb może być dla ciebie za trudny, ale ten, który będziemy teraz grać, już nie może być za trudny, ponieważ on polega plus minus na tym, że musimy się bić. To jest po prostu zwykły deathmatch i jeżeli zbierzemy więcej gwiazdek od pozostałych, no to wygrywamy. Także Miki, błagam cię, no nie rób mi tego i...
Deathmatch, o, ja lubię deathmatche, były w CS-ie kiedyś.
No. Cieszę się, że lubisz deathmatche, naprawdę się cieszę, stary. No o, zabiłeś nawet, dobrze!
<laughs> O! Zabiłem!
Pierwszy frag chyba twój w życiu.
Dobrze.
<laughs>
Nie no, już ósmy chyba.
Nie no, żartowałem. O nie, Bull, Miki, pomóż! O, Miki właśnie wali tutaj.
Zabiłem!
Bardzo ładnie, Miki, pięknie waliłeś tą ścianę, widziałem. Znaczy w sumie w tą beczkę, <laughs> tą skrzynkę.
<laughs>
Naprawdę bardzo fajnie.
Ty po prostu to muszę zabijać.
Okej, no. Tylko Miki uważa jak coś, ponieważ wygramy, mamy jak się czas skończy.
I kiedy wygramy?
Zagramy do końca czasu.
Aha, czyli kto więcej gwiazdek ma, a gwiazdki się zdobywa za kile.
Całkowitego. Tak. Kto ma więcej gwiazdek, póki co wygrywamy my, ponieważ ja jeszcze na przykład nie zginąłem, ty chyba też nie.
No, ja też nie.
No, także póki co radzę, stary, uważać, bo naprawdę, no Jezu.
Jezu, ale mnie wkurzają te tiki jakieś.
No te tiki są kurde cały czas, bo to nowa postać.
No pewien.
Okej, uważaj, nie wchodź na prawą stronę, bo tam jest ból, a ból jest mega silny na blisko. Na bóla na blisko się nie bije, stary. Okej, walnęło mi się to. Okej.
No w ogóle, o Jezu.
No nie! Kurde, no i teraz przegrywamy, stary. Znaczy w sumie dalej wygrywamy, ale teraz niestety... No, o Jezu, dobra. Okej, zabiłem go, bardzo ładnie.
Wow. To było ładne.
Ale musimy uważać tego bóla, bo on jest mega silny, no.
Ból, ból.
I kurde, ten tik z daleka, on jest tak potężnie OP.
A czemu on nas ucieka?
Okej, uleczmy to. O nie, zginąłem.
Czemu ty nim nie grasz? Ja mam zaraz ulta.
No bo go nie mam jeszcze, go nie mam jeszcze.
Jakiego on ma ulta?
Nie mam go. Czekaj, no wieżyczko, lecz się. No niestety, wieżyczka się nie zdążyła uleczyć.
Uważaj tego ulta, to jest właśnie ultika i on cię teraz zabija. Okej, nie zabił cię na szczęście.
Nie.
Ale nas dopchali do spawna.
A Nita ma jakiego ulta?
Jezu, Miki, no nie, no my 22 sekundy, a my przegrywamy, no nie mów. No nie mów, dobra, dobra.
O, zabiłem go! Nie.
Odrobiliśmy, ale dalej przegrywamy, nie, no proszę. Nie rób mi tego, dobra, mamy przewagę.
O!
Miki, nie gin teraz, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, cały czas uciekaj, stary. Dobra, 25 punktów. Czy to będzie twój pierwszy win w tej grze? Uwaga! Tak!
Taram!
Jezu! O!
Ale to było łatwe.
No, bardzo łatwe, stary, no, bardzo łatwe. O 3 punkty tylko przegraliśmy.
<laughs>
Ile Miki osób zabiłeś? Dawaj, pochwal się.
A gdzie to piszę? Mam, nie wiem.
Jest napisane, to po pierwsze.
<laughs>
A po drugie, to musisz, no nie wiem, ja na przykład liczę.
A, o Jezu, ale tryhard.
Dobra, czekaj, wezmę to. Wezmę tą postać i dawaj, i idzie.
Wow, mam skrzynkę, otwieram skrzynkę, czekaj.
<laughs> No.
Okej. Mam nową postać!
Jaką?
El Primo.
O, <laughs> El Primo. <laughs>
Fajny jest?
No, mega fajny. Taki podobny do ciebie, <laughs> umysłowo.
Aha. No to jest spoko.
Taki wiesz. No, w sumie spoko, taki tuchet trochę. <laughs>
O. Ale teraz ja ich zabijam.
Ja nie mogę. Spoko, Miki, spoko, chodź.
Wow, co to jest?
Tu musimy zbierać gemy.
Wow, ale poleciałem.
Jeżeli będziemy mieli, no poleciałeś, świetnie, Miki. Jestem naprawdę z ciebie dumny, że poleciałeś.
<laughs> I zginąłem.
To jest najważniejsze, no. Lecenie właśnie tutaj jest najważniejsze. Ała, walno mi ulta. Słuchaj, stary, sama sprawa wygląda w ten sposób.
O, to ten tryb już kiedyś grałem samemu, jak...
No, no, no. On jest chyba podstawowy, wiesz? No tu musisz zbierać gemy, jeżeli masz tych gemów.
No.
No, mogę cię zabić, proszę, dzięki. Jeżeli masz tych gemów w miarę dużo, czyli 10, to rozpoczyna się odliczanie. Jeżeli odliczanie się zakończy, to wygrywamy. Ja generalnie ten tryb lubię, ponieważ go się w miarę łatwo wygrywa samemu. Znaczy generalnie solo showdown jest lepiej, okej, dobra, na szczęście. Ja mam w miarę spoko star power, stary, także tutaj mam akurat przewagę, ponieważ jestem praktycznie niezabijalny, jeżeli będę grał mądrze. Także wydaje mi się, że to może być kolejna gra wygrana. O nie, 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 no kurde, właśnie zginąłem.
Zabiłem!
Tak, ale zbieramy gemy, stary, zbieramy gemy, bo ja miałem bardzo dużo gemów.
Mam ulta, jakiego ona ma ulta?
Okej, ktoś zebrał. Rosa zebrała, ale Rosa stoi. Zbieraj te gemy, o nie.
O Jezu.
Okej, ale...
Anita ma jaki ten? Ma ten ult?
Dobra, to było totalnie bez sensu. Nita, rzucasz taką shibę. Dobra, ja mam 10, spadam na dół. Oje, znaczy na dół, po prostu spadam. Lecz się, stary, lecz się, dobra. Mamy 10 sekund. Odsuwajcie ich ode mnie, a ja będę póki co sobie tu walczył. Mam jeszcze Star Power aktywne, także wydaje mi się, że tutaj się nic stać raczej nie może. Co ci ludzie robią? Czemu oni trolują? No dobra, wygraliśmy, Miki. Jak się z tym czujesz, że wygraliśmy?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ile mam?
Cieszę się, Miki.
8 pucharków dostałem.
Jestem naprawdę z siebie bardzo dumny, aczkolwiek wydaje mi się...
Ranga druga.
Ranga druga, dobrze. Aczkolwiek wydaje mi się, stary, że teraz Że teraz musimy, słuchaj, mimo wszystko na duo showdownie porobić, bo jeżeli tego nie porobimy, to co mam w sklepie? Jakąś nowość? O nie, nic.
Wow, mam nową postać.
Cieszę się, stary, pokaż, no wybierz sobie ją.
Czekaj, Colt.
Colt? O kurde, no Colt jest trudny, znaczy trudny, dosyć taki, ja nie lubię Colta osobiście, znaczy jest okej, ale wydaje mi się, że są lepsze postacie. Dobra, bierz Colcika Bożego, dawaj ready, no i musimy wygrać tego solo showdown, to jest, o, znaczy duo, to jest ostatnia próba nasza, okej? Jeżeli nam się nie uda, to znaczy, że... No powiem ci, stary, że no nic się nie nauczyłeś w tej grze, ale przynajmniej wiesz, jakie są tryby, więc to jest najlepsze. No tu musisz celować generalnie i chodź za mną, chodź.
O, dostałem.
Tutaj na tym trybie, Miki, musimy zbierać skrzyneczki jako para. Jesteśmy duo, czaisz? Bardzo ładnie. Mamy dwa, spadaj, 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 spadaj stamtąd, bo cię będzie gonił robot. Nie chcemy być gonieni przez robota, bo to zawsze jest bardzo, bardzo słabe. Okej, dawaj, stary, ja bym proponował się wbić właśnie w tego łucznika tutaj. Ewentualnie tu, chodź za mną, cały czas chodź za mną, dobra? Cały czas za mną, chodź. Okej, ja bym proponował tych ludzi tutaj zabić. Ja mam star power, więc jak coś ja się mogę wbijać, ale niestety ty najwyraźniej nie.
O, super. Jak oni mnie zabijają tak łatwo?
No, jesteś słaby.
Aha.
<laughs> Dobra, okej. Ała, ale niestety zginąłem. I ja nie mogę. Dobra, Miki, ostatnia próba.
I to już koniec?
Tak, to już koniec.
Aha.
Straciłem z siebie mega dużo pucharków. Może ja nie będę grał swoją najlepszą postacią razem z tobą.
<laughs>
Czym miałem najmniej pucharków? Bibi. Zagram z tobą Bibi. Gorzej być nie może, stary. Czemu postać mnie nie zmieniło? Halo, Bibi. Halo, Bibi, halo, Bibi, halo, Bibi. Okej, zmieniło. Dawaj, stary, gotowy? No i to jest...
Ile to jest postaci w tej grze?
Jeżeli uda nam się wygrać tą grę, to znaczy, że jest jakiś progres. Jeżeli nam się nie uda, to znaczy, że jest, no Miki, no będziesz musiał poćwiczyć poza nagraniem, bo jest naprawdę źle. Ile jest postaci? 27.
Kurde. O, ja wolę tą postać, ona jest fajna.
Czemu kurde? No jest spoko, chodź, szybko, bijemy skrzynki, bijemy skrzynki, bijemy skrzynki. O, ja na przykład wleciał w tego tika, bo on już w tym momencie, no...
No.
Dobra, cyk, cyk, bierzemy to, ale spadamy, spadamy, spadaj teraz.
To raczej jest Tiki, no to ja... O, OP.
Okej, spadaj teraz.
Dawaj tą tutaj w rogu, o tu, no.
Dawaj tą, no, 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 też jestem za tym, bijmy to, bijmy to, szybko, szybko, szybko. Bardzo ładnie. Bierz to i teraz... Okej, ja walę tego Gina, cyk!
Aha, już mamy.
Dobra, czemu zmisowałem? Nie wiem, ale udało mi się zabić na szczęście. Więc wyszło w miarę, mamy 5, dawaj Miki, no, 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 bierzemy skrzynki, bierzemy, dawaj, no dobrze.
Dobra, chodź po skrzynkę, a tą weź, chodź tą tutaj obok.
Dobra Miki, jesteśmy na dobrej drodze, żeby to wygrać, naprawdę, jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby to wygrać.
Mamy. Wow.
Jak coś...
A, bo
Okej.
jeszcze łucznik za mną. O Jezu, mam problem.
Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go.
Ja uciekłem, rozdzieliłem się.
No ale ja zabiłem.
O.
Ja zginąłem, Miki, dawaj.
Dobra.
Bo musisz poczekać 16 sekund, ewentualnie...
Zginąłeś?
Uciekaj, uciekaj, nie, nie w tą stronę! Jak najdalej od robota, stary, jak najdalej.
A.
<laughs> Jak najdalej, a ty idziesz jak najbliżej, ja nie mogę.
No był... Nie no, to jest daleko.
No ale nie goni cię, nie goni cię, więc jest okej. Ja niestety zginąłem, bo typ miał nieśmiertelność po odrodzeniu. No chodź, stary, musimy się trzymać blisko siebie. Okej. Chodź, chodź ze mną cały czas. Cały czas blisko siebie musimy się trzymać, no bo powiem ci, że bez... Okej, stójmy tutaj. Chodź, chodź na niego. Okej, cyk. O nie, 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 zginąłem znowu. Miki, proszę.
Nie, Nexe.
Ale czemu ty się wycofujesz? Mogłeś go zabić. Stary, twoja postać jest bardzo dobra.
Nie dałbym rady.
No ale czemu ty stoisz w rogu, kiedy on cię bije?
Ja nie mogę, ale masz 7, dobrze, Miki. Stój, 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 stój. Miki, twoja postać jest bardzo, bardzo dobra na bliski dystans. O, zobacz, tutaj możemy cyk, cyk, cyk i ulta mu walę.
Okej.
Miki, proszę cię. No zabij go, on ma 11, proszę cię, zabij go, zrób coś z nim. Zabij, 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 proszę. Ulti, ulti, ulti. Miki, nie!
Nie mam ulta, nie miałem ulta! <laughs> Ale ja nie miałem, ja strzelałem po prostu w ciało i nic. Myślę, że tu heady się trafia.
Dobra, Miki, no niestety chyba nam nie wyszło.
Ale dobrze było, dobrze było.
Spokojnie, spokojnie. Kiedyś się uda. Dobra, moi drodzy, no generalnie to by było na tyle. Jak widzieliście, dwie gry się udało wygrać, ale niestety, no Miki póki co jest tylko balastem tutaj w tej drużynie. <laughs> Ale dziękuję bardzo za oglądanie. Powiedzmy, że 2000 łapek i nagram kolejny odcinek z Mikim. Tym razem jak się nauczył grać, bo póki co idzie mu średnio. Dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.
Elo.